Roblox broni P D F-ów, a Mastercard nie ma z tym problemu. A to prawda, to jest w ogóle komedia dla mnie, nie?
Strony Arkadikuss, jak się macie? Moi drodzy, ja już jestem na wyjeździe, już, już, już wychodzę i to jest ostatnia rzecz, jaką tylko pokrywam, bo jest to niezwykle ciekawe.
Kurde, maila nawet podał.
E, pokazuje to wspaniałą hipokryzję naszych bohaterów tematu Steama, Mastercarda, Visy i PayPala. I, i to wierutną akurat e, hipokryzję, jeśli o to chodzi, bo przypominam dla tych, którzy akurat nie trafili w te tematy, że Visa i Mastercard niejako zmusiły Steama oraz itch kropka io do tego, żeby usunęły niejako kategorię N S F W ze swoich tam sklepów.
Paypulo?
To wszystko poszło na skutek e, takiego wielkiego oburzenia grupy feministycznej, e, ale takiej religijnej, co też jest tak dziwacznie połączone, e, z Australii Collective Shout.
Chyba część, jeżeli dobrze pamiętam, nie całą. No.
E, były tam faktycznie gry, no, które raczej nie powinny budzić sympatii, ale e, ogólnie rozbija się tematyka o niejako cenzurę.
Aż tak inside nie jestem.
Dlaczego inne firmy mają narzucać jeszcze innym firmom, co mają robić, e, bo to się nie zgadza z jakimś tam, e, wiesz, wiecie, e, podejściem co do moralności tych pierwszych firm. Totalnie dziwaczne. Co innego, gdyby zrobił to sam Steam, co innego, kiedy ten Steam musiał to zrobić,
No to jest prawda, nie? No to, to mega podchodzi w ogóle pod cenzurę, że Steam sobie ma narzut po prostu jakiejś wizy, Mastercarda, generalnie operatorów płatności do tego, co ma mieć. Dopóki to jest legalne, no a z tego, co się orientuję, wiem, że tam były bardzo kontrowersyjne rzeczy, ale jednak z tego, co się orientuję, one ogólnie były legalne, więc dla mnie to jest mega dziwne, że faktycznie coś takiego blokowali operatorzy płatności.
bo go inna firma zmusiła. E, To jest problemem. I ogólnie bohaterami tych usuniętych kategorii na przykład było No Mercy, które totalnie no, było już odwalone w taką ekstremalną stronę, ale nadal zginęło też wiele dużo mniej, że tak powiem, ekstremalnych tytułów, no przynajmniej z tego, co się orientuję, ale mniejsza.
Ja pierdzielę, niezłe zdjęcie. Nie żeby mi było szkoda akurat tych gier, co poznikały też, nie? Ale tak overall, no to uważam, że jednak jest to cenzura, nie? I może to w złą stronę pójść, więc jednak warto, wydaje mi się, zareagować.
Chodzi o to, że teraz Visa i Mastercard mówiły, że nie, no takie gry nie powinny być dostępne w sklepie, które, które, do którego my procesujemy nasze platformy, nasze płatności, e, więc tutaj wy musicie to skasować, bo inaczej my wstrzymamy. Zagrozili w ten sposób, Steam się ugięło, itch kropka io się ugięło.
Masakra.
I teraz ostatni taki przykład jest to, że akurat PayPal już nie tylko groziło, ale po prostu wycofało się ze Steama. O tym się zrobiło dość głośno.
No PayPal też się wycofał, proszę bardzo.
Ja akurat powiem szczerze, PayPala no, korzystam niejako zawodowo, no bo mam też klientów z zagranicy, oni lubią płacić poprzez PayPala, tak więc no, wiem, czym jest PayPal, ale ja nie zapomnę, jak z PayPalem było mega głośno na temat tego, że po prostu PayPal potrafił wstrzymywać środki na koncie, bo nagle im jakoś czapka inaczej zginęła, a wyślij mi papiery to, a za co jest to, Wie, wiecie, taka masywna kontrola, a często dochodziło do tego, że te środki były blokowane przez wiele miesięcy i dla mnie to śmierdziało troszeczkę takim po prostu przywłaszczaniem tych środków, albo, albo nawet, no powiedziałbym, powiem szczerze, dla mnie to no, przywłaszczenie to kradzież, tak więc na jedno wychodzi.
Serio coś takiego było? Nawet nie wiedziałem. Ciekawe.
Nie wiem, może to się wiązało z jakimś praniem pieniędzy, cholera wie co, no to są tylko teorie.
No.
W każdym razie, no ja wiem jedno, PayPal z mojej perspektywy nie jest jakoś specjalnie prokonsumencki, jeśli mam być szczery.
Też nie jestem fanem PayPala.
I ja z niego korzystam tylko po to, żeby zdobywać tam płatności, ale nie żeby płacić nim. No i my w Polsce ogólnie mamy wygodnie, bo mamy jednak tego Blika. Blik jest bardzo dobrą metodą płatności, jakby nie patrzeć, ale troszeczkę teraz uciekam od
Blik jest bardzo dobry. Chociaż widziałem, że te chińskie chyba alternatywy były. I też w niektórych krajach, chyba w Europie, są takie alternatywy, że się ko- kodem Q R można skanować. I uważam, że akurat to jest y, o wiele bardziej wygodne, nie? W sensie fajnie by było, żeby był Blik, żeby on miał właśnie wsparcie jakichś kodów Q R, że na terminalu by się pojawiał kod Q R do skanowania. No i ewentualnie na przykład właśnie, że możesz kod sobie wpisać, co nie? Więc generalnie Blik fajny, ale uważam, że fajnie by było, żeby ten skaner kodów Q R jednak był jakąś alternatywą.
tematu. W każdym razie wiadomo jest, że PayPal jest już niedostępny na Steam. Visa i Mastercard groziły, zagroziły, no ale Steam się dostosował i Chio chyba też, jeśli dobrze pamiętam, a PayPal po prostu uznał, nie, pierdolimy to i uciekamy i również to niejako kryją pod płaszczykiem, nie no, takie
O, i Chio też? No PayPal, właśnie ja nie wiem, czy się to wymawia serio PayPal? Może tak, nie wiem.
produkty nie mogły być sprzedawane, nam jest źle z tego powodu i my się wycofujemy.
Nie jestem dobry w angielski.
Pierdol, pierdol, ja posłucham, akurat w to nie wierzę. Chodzi o dobro dzieci, prawda? O dobro dzieci. Tu zawsze chodzi o dobro dzieci.
Nienawidzę, jak ktoś się tym zakrywa zawsze.
Jeżeli nie potrafisz czegoś wyjaśnić w inny sposób, jeżeli szukasz jakiegoś uniwersalnie doskonałego i pasującego do wszystkiego powodu, to jest dobro dzieci. Tylko to dobro dzieci właśnie się wykoprytnęło, jeśli chodzi o dwie sprawy.
Mhm. Dokładnie. Co? Visa i Mastercard zatrudnią prostytutkę? Czekaj, czekaj, ja to dobrze czytam? Nie, nie, dobra, to jest... Co tu się w ogóle podziało?
Po pierwsze, Visa i Mastercard cały czas współpracują chociażby z takimi platformami jak OnlyFans. I nawet ostatnio się głośno zrobiło, że jakaś tam młoda dziewczyna z OnlyFansa stała się e, twarzą jakiejś tam firmy.
A było, no. Co chwilę mi się...
Już to akurat mało ważne
A nie. Mi się pojawia, że jakaś taka blond włosa, że zarobiła w ciągu dwudziestu czterech godzin, nie pamiętam jak ona się nazywa, ale mi się ciągle to na Twitterze pojawia, no codziennie o tym, że ona zarobiła ten milion w ciągu doby, nie? Że tam po, w ogóle po chyba tygodniu to chyba z dziesięć czy coś takiego. Ciągle mi się to pojawia.
dla kogo i ta firma również przecież ma płatności wspierane przez Visa i Mastercard i akurat tutaj to, co e, wpływa być może na te młode umysły.
<laughs> Przerażające, że są ludzie, co za to płacą. Ona ma takie azjatyckie rysy, jak dobrze pamiętam. Nie pamiętam, jak ona się nazywa.
Słuchajcie, bo żeby nie było, ja do OnlyFansiar no, nie, nie mam nic, że tak powiem, no jeżeli mogą sobie zarabiać tak, jak, jak zarabiają, to ich święte prawo i co mi do tego tak po prawdzie, no nie, nie są to po prostu dziewczyny, na które ja bym patrzył pod kątem przykładowo małżeńskim, ale e, znając życie, to one też nie były
No osiemnastka, tak. No ja to samo, niech se robią co chcą OnlyFansiary, nie? Ale tak overall, no to na przykład, yy, no nigdy bym nie wziął dziewczyny jako OnlyFansiarę, nie? Ale no tak overall, no to też nie ma żadnego problemu do OnlyFansiar, tak ogólnie, nie? Niech se robią co chcą w swoim życiu.
jakoś tam specjalnie tym zainteresowane po prostu, nie? Niemniej, niemniej Jeżeli Visa i Mastercard akurat e, troszczą się o dobro dzieci, no to przecież akurat, jakby nie patrzeć, dość dużym problemem społecznym jest to, że mega wielka popularność takiej platformy jak OnlyFans pokazuje tym młodym umysłom, które no rzekomo nawet nie powinny wchodzić na te platformy, że tak naprawdę jeżeli chcesz mieć zainteresowanie od dziewczyny, no to tylko forsą i tak dalej, nie?
Mhm.
Możemy na to wchodzić, ja nie chcę za głęboko na to wchodzić, w każdym razie pokazuje to brzydki taki czynnik społeczny, taki współczesny czynnik społeczny, nie?
Lepiej nie.
To również może źle wpływać na te młode umysły, bym powiedział. No ale tutaj akurat Visa i Mastercard mają to bardzo głęboko w dupie, przypuszczam, że PayPal również. Ale jest jeszcze jedna rzecz, bo przede wszystkim mówimy o tym dobru dzieci przecież, nie?
Cześć, Enks. Witam, witam.
No i co wyszło ostatnio?
Moje ulubione.
Ostatnio wyszła afera z Robloxem.
Tak, wyszła.
No, jeżeli mamy wymienić gry, które są najbardziej kojarzone z dziećmi, to będzie Minecraft i Roblox właśnie.
No jeszcze Fortnite.
I co się tutaj odwala, to wykracza nawet troszeczkę poza moje jakieś wyobrażenia.
Ale tak.
Myk jest bowiem taki, że Roblox jako taka no, gra, platforma dla no, przede wszystkim dzieci i to młodych dzieci, często zdarzał się być taką też platformą dla P D F-ów, bo przecież mamy takie zajebiste współczesne czasy, że jakbym wymienił pełną nazwę, to mógłbym zostać zdemonetyzowany.
To też jest chore.
Chodzi o tych, co patrzą na dzieci pod kątem takim, jak ludzie patrzą na dorosłych ludzi w strefy erotyczne. Wiecie, o co chodzi, no P D F-y, tak? I żeby nie było, dla mnie każdy P D F powinien zostać zakopany kurwa żywcem pod więzieniem e, i najlepiej w okolicy kurwa
Pliki, no. No ja tak overall, no to uważam raczej, że powinny te osoby być leczone, ale no rozumiem.
wychodka, nie?
I to tak potężnie bym powiedział, że powinny zostać zmuszone do tego.
E, tam mam totalnie zero tolerki, myślę, że każdy normalny człowiek również. E, I o co chodzi właśnie? No skoro to jest taka platforma, to tam byli również tak zwani vigilantes, czyli ci, którzy wyłapywali ludzi o niecnych, że tak powiem, zamiarach w stosunku do dzieci. E, I co się okazało? Roblox postanowił walczyć nie z tymi, co mogą wykorzystywać Robloxa właśnie w, takim, w takich niecnych celach w stosunku do dzieci, tylko postanowił Roblox walczyć z tym vigilantes.
Tak, to widzieliśmy ostatnio.
What the fuck?
To jest mega dziwne i tego nie rozumiem.
Tutaj naprawdę nic innego się do głowy nie ciśnie. Czy was popierdoliło, drodzy, no drodzy e, twórcy i tam firma odpowiadająca za Robloxa?
Generalnie to ja uważam, że tutaj właśnie akurat, no nie jestem fanem cancel culture, że wiecie, sobie cancelujemy ludzi i tak dalej. Ale w tym wyjątkowym wypadku to w stu procentach jakby był cancel Robloxa, to totalnie bym poparł, bo no to już jest gruba akcja, naprawdę gruba akcja i wydaje mi się, że tutaj nie ma żadnej strony, czy lewa, czy prawa, czy jakaś skrajność, czy inna skrajność, która by uważała, że afera P D F-owa nie powinna być piętnowana co najmniej, nie? W sensie piętnowane oczywiście to, co się z nią, związane z nią dzieje, a osoby, które są tymi vigilante, jak on tutaj, tutaj to nazywa, no to powinni być wspierani, kurczę, co nie? A nie banowani przez Robloxa. No to jest ewidentny strzał w to, żeby po prostu ukrywać tę sprawę i Roblox od dłuższego czasu, z tego co tam poczytałem sobie, to ukrywa i udaje, że tego problemu nie ma. Wiadomo, że to jest gigantyczna korporacja, która przez to traci pieniądze. Z tego co sprawdzaliśmy, no to na stoku e, też właśnie chyba Roblox bardzo dużo stracił w krótkim okresie i bardzo kurwa dobrze. Jebać ich za to, co robią i mają to jak najszybciej ogarnąć, moim zdaniem. No i chyba wydaje mi się, że wszystkich normalnych.
Ogólnie doszło do tego, moi drodzy, że
A to widzieliśmy oczywiście.
nawet tutaj taki, taki prokurator generalny Liz Murrill ze Stanów złożyła pozew przeciwko właśnie Robloxowi, że coś takiego robią.
Dokładnie szklanki, no.
Można przetłumaczyć tutaj jej wpis, który tutaj akurat mam przed sobą, że no, dziś pozywam Robloxa, najpopularniejszą stronę z grami dla dzieci i nastolatków i siedlisko przestępców seksualnych.
Tak ogólnie to na pierwszy rzut oka, jak ktoś nie jest inside, to to brzmi trochę śmiesznie, że pozywają Robloxa, nie? No tak brzmi absurdalnie, nie? E, jak jakiś mem, ale no jak już się zainteresujesz tym, co się dzieje w tym Robloxie, w stu procentach zgadzam się z tym wpisem, naprawdę. Na początku pierwsze co jak przeczytałem, jak jeszcze nie byłem into ta afera, nie wiedziałem w ogóle, że w Robloxie aż tak dziwnie się odpierdziela, to dla mnie to było śmieszne, jak to czytałem. Ale tak sobie pomyślałem, kurwa, zgadzam się z tym w stu procentach, naprawdę w stu procentach.
Z powodu braku protokołów bezpieczeństwa w Robloxie zagraża on bezpieczeństwu dzieci w Luizjanie. Roblox jest przepełniony szkodliwymi treściami i P D F-ami, ponieważ priorytetem dla niego jest wzrost liczby użytkowników, przychody i zyski, a nie bezpieczeństwo dzieci.
Masakra.
Każdy rodzic powinien być świadomy wyraźnego i obecnego zagrożenia, jakie Roblox stanowi dla jego dzieci, aby zapobiec temu, co nie do pomyślenia.
Tu generalnie, no to wiecie, Unia Europejska niby walczy z tym, żeby dzieciaki nie miały dostępu do filmów plus osiemnaście. Tutaj zaraz jakieś tam, no nie wiem, czy to nazwać e-dowody, ale wiecie, te weryfikacje po prostu będzie trzeba robić z telefonu i tak dalej i to podobno ma wejść, że to już jest jakby oficjalne, że to tam chyba w ciągu roku czy dwóch już chyba każdy ma z tego korzystać tu w Unii Europejskiej. No i na przykład właśnie dzieciaki nie dostaną się na strony plus osiemnaście, przynajmniej te, które tam będą zarejestrowane. Nie wiem, jak to do końca ma wyglądać. Ale niby Unia Europejska z tym walczy, ale się kurczę okazuje, że w Robloxie nic z tym nie robią. I teraz tak, jeżeli faktycznie Unii Europejskiej by na tym zależało, żeby faktycznie w tym Robloxie coś się zaczęło odpierdzielać, gdyby sama Unia Europejska według mnie zareagowała na to, co się dzieje w Robloxie, wydaje mi się, że już by mieli taki nacisk, że musieliby coś z tym zrobić. I właśnie to jest ten pokaz, że nie chodzi o to, żeby walczyć o ochronę dzieci, tylko chodzi o to, żeby kurczę, no nie wiem, ja uważam osobiście, że z tym dowodem, powiedzmy, z tym skanowaniem, to raczej nie chodzi o ochronę dzieci, nie? Tak jest moje zdanie, że na pewno dałoby się to lepiej zrobić. I z tego, co się orientuję, tam ci wszyscy eksperci od zabezpieczeń też uważają, że to nie o to chodzi, żeby walczyć o ochronę dzieci, tylko o coś innego. No ale to takie szurskie teorie moje, wiecie, czapeczka foliowa, te sprawy na głowę. Chyba wszystkie kraje Unii Europejskiej muszą obowiązkowo, z tego co pamiętam. Na pewno wybrane.
Atakować tych takich vigilantes, czyli samozwańczych stróżów prawa.
O tym mówiłem też przed chwilą.
I to jest, co jest najciekawsze, że dotyczy to chyba tam największego z nich, czyli tego Szlepa, który ma tam osiemset pięćdziesiąt tysięcy subów, bo on prowadzi swój kanał i tak dalej, i doprowadził do aresztowań takich, powiedzmy, osób.
Oż tyle ma. I dobrze.
I to jest właśnie ciekawe. Najlepsze jest to, że on sam się teraz ostatnio poskarżył, że on otrzymał pismo od Robloxa, z amerykańskiego to jest cease and desist, czyli o zaniechanie i zaprzestanie ro- robienia tego, co robi. I jak sam podaje, słuchajcie, jak on sam podaje, tutaj mogę nawet takiego screena zrobić, że takiego listu, czy takich akcji, w ogóle został zbanowany oczywiście, takie akcje nie były stosowane wobec osób, które zostały nawet aresztowane. Widzicie, na jakim poziomie teraz jesteśmy? Że osoby, które, no mówię, są nazywane jako osoby w bardzo domyślnym po prostu takim słowie, to ich tam nic nie spotkało w Robloxie, ale osoba, która takich osób wyłapuje, o nie, to przestań.
No, to jest chore.
Bo co? Bo być może mógłby się zepsuć P R firmy i gry w momencie, gdyby faktycznie za dużo się takich
No i dobrze, niech się psuje. Ja bardzo chętnie, nie wiem, to już mówiłem wcześniej, ja też bardzo chętnie nagram jakiś materiał na ten temat dedykowany.
osób złapało, to lepiej po prostu nie łapać, nie?
To trzeba takie rzeczy nagłaśniać, po prostu.
Bo tutaj P R chodzi przede wszystkim, nie? I właśnie z tego też powodu po tym wszystkim e, został, e, po prostu ta pani prokurator postanowiła właśnie złożyć też pozew przeciwko Robloxowi, że nie robi tam odpowiednio wiele. Zresztą teraz Roblox to jest e, skasowany w niektórych krajach, wiem z tego, że nawet, co dziwne, w Katarze jest e, zablokowane e, jako platforma, tam już tego nie można robić, e, w sensie nie można grać.
O, Roblox?
A i wydaje mi się, że akurat po tej aferze i po tym, jak dzielnie Roblox walczy P R-owo, <laughs> a za chwilę o tym usłyszycie, to ym, będzie więcej takich krajów, gdzie Roblox zostanie zamknięty, ale tylko i wyłącznie dlatego, że de facto Roblox poszedł na wojnę z tymi, którzy wyłapują takie osoby, a nie z tymi wyłapywanymi osobami.
Niech jeszcze w Polsce będzie. Ja pierdzielę.
No przecież to trzeba mieć gwoździa we łbie, żeby w ten sposób po prostu zacząć działać.
Dziwne to jest, mega. Próbowałem to przetworzyć w głowie.
Ale dlaczego o tym zmierzam? Dlaczego do tego zmierzam i dlaczego o tym informuję? Bo do Robloxa jeszcze wrócimy, bo tutaj no nie zapomnę
W Katarze i w Turcji jest zablokowane, mówisz? Ja pierdzielę. No to dobrze, bardzo dobrze.
też jednej takiej rzeczy, że e,
Niech blokują wszędzie tego Robloxa. Szczerze, nie oszukujmy się, ale no mieli tyle czasu, tyle Roblox miał czasu, żeby zareagować na to w jakiś sposób. Nie jest od, nie wiem, kurczę, tygodnia ta sprawa, tylko już naprawdę od kilku lat przecież te afery z tego, co widziałem, były. Oczywiście były, jeżeli można użyć tego słowa, chociaż uważam, że nie pasuje tutaj, no to były o wiele lżejsze, powiedzmy. Oni mieli czas, żeby się dopasować do tego i nawet teraz, jak im się dupa pali, to i tak nic z tym nie robią, tylko próbują to zagłuszyć. Także dla mnie osobiście niech spierdziela ten Roblox. Po prostu tyle.
właśnie C E O Robloxa to uznał, że hej, no jeżeli się martwisz, to po prostu nie dopuszczaj dzieci do Robloxa.
X D.
Wow, really? I to jesteś C E O? No dobra, czemu by nie? Ogólnie sprawa wybuchła na tyle, że
A może na przykład wy nie dopuszczajcie w takim razie. Jako C E O Robloxa może wy nie dopuszczajcie po prostu do gry, co? To jest, to jest dobry pomysł, nie? Żeby nie dopuszczać do, tej, do tego Robloxa. Albo na przykład, nie wiem, nie dopuszczać do afer P D F-owych, to już w ogóle było super, nie? Ale to jest no way, da się tak? Żeby naprawdę dbać o dzieci w grze, która jest skierowana głównie dla dzieci? No wiadomo, teraz w Robloxa też dużo dorosłych gra, no bo te młodsze osoby, które grały kiedyś w Robloxa, no to oczywiście są e, no już dojrzałe, nie? No ja znam osoby, które mają powiedzmy nawet dwadzieścia lat i tak dalej i grają w Robloxa, bo grały jak były dzieciakami, więc to już jakby Wiadomo, że Roblox nie jest typowo dla dzieci, ale no wydaje mi się, że głównie jednak, nie? To jest trochę case Fortnite'a, ja też gram w Fortnite'a, ale Fortnite jest głównie skierowany dla młodszych.
Nawet ten taki popularny, bardzo znany e, no, dziennikarz tam prowadzący e, Matt, e, Chris Hansen, przepraszam, e, czyli ten, który w tam starych programach e, telewizyjnych w Ameryce no, wyłapywał również P D F-y, e, którzy, którzy, którzy mieli no, nie najlepsze, powiedzmy, bo naprawdę mi się dużo gorsze słowa cisną na, na usta, e, mieli, mieli niecne plany wobec młodocianych i on ich po prostu przyłapywał, tam wpadał z policją i what are you doing, nie?
Chris Hansen, coś mi się obiło. Mnie też Sonikowy.
No to nawet on robi dokument odnośnie Robloxa właśnie teraz, właśnie ze względu na to wszystko.
Serio tak było? Fajne. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Super.
I akurat nie, nie zgadniecie, wiecie, jakie środki płatności obsługiwane są na Robloxie? No właśnie PayPal, Visa, Mastercard, tam nie ma problemu, tam absolutnie nie ma
No i to jest dziwne. I teraz jeżeli właśnie, ja się dziwię, jak to jest, że na Steamie zdejmują takie rzeczy, a w Robloxie właśnie coś takiego się dzieje, że normalnie można tą Visą, Mastercardem, PayPalem i tak dalej płacić. O co tutaj chodzi? Jeżeli faktycznie im by zależało na młodszych, to już dawno zdjęliby te płatności. To nie chodzi o to, to nie chodzi o to.
ma problemu. Problemem jest to, gdy e, takie rzeczy są na Steamie, bo banda dewotek postanowiła powrzeszczeć się na ten temat, że e, w jakiejś fikcji kobiety e, są brzydko traktowane, nie?
No. Ah.
To było ważniejsze, to było
Tylko różnica jest taka, że właśnie no Steam, jeżeli już mamy wybierać, no to wydaje mi się, że Steam tak jako ogół jest bardziej skierowany dla, do osób dojrzałych, nie? Że tam raczej więcej osób dojrzałych niż młodszych siedzi. I to jest właśnie ta różnica. A na Robl- no Roblox jest typowo grą albo platformą, nazywajcie jak chcecie, wiadomo o co chodzi, e, skierowaną typowo do młodszych osób. I to jest przerażające.
ważniejsze. No, jeżeli chodzi o dobro dzieci, no to gdzie wy kurwa jesteście? Visa, Mastercard, PayPal, halo?
No.
Chyba, chyba jednak zgubiliście tą drogę, chyba jednak nie o to dobro dzieci chodzi, co? No chyba nie. E, ogólnie jeżeli chodzi o e, ten statement cały Robloxa, no to też już go dostaliśmy, on jest bardzo długi, e, ale przeczytam wam po prostu kilka fragmentów. Sam początek jest taki. Udostępniamy więcej informacji na temat tego, dlaczego konieczne było usunięcie samozwańczych stróżów prawa z platformy Roblox oraz w jaki sposób rozpatrujemy i reagujemy na zgłoszenia nadużyć na Robloxie.
Co? To naprawdę przeszło przez jakiś dział P R-owy i oni sobie coś takiego napisali? O mój Boże. Ja pierdzielę, to jest niewiarygodne, że to przeszło w ogóle przez jakiś dział P R-owy. Co tu się dzieje?
Chociaż ich intencje wydawały się dobre, zbanowani stróże prawa podejmowali działania, które są nieakceptowalne i tworzą niebezpieczne środowisko dla użytkowników. Czyli rozumiem, że ich trzeba zbanować, bo wy sobie nie radzicie z ochroną tego środowiska, więc ich banujecie, bo okazuje się, że te osoby, których z kolei oni wyłapywali, to tworzyli przyjemne, akceptowalne i bezpieczne środowisko dla graczy, tak?
<laughs> Yeah.
Taki jest Roblox. Jakie całe szczęście, że ja nigdy nawet nie odpaliłem tego Robloxa i moje dzieciaki nigdy tego Robloxa nie odpalą.
Jakbym miał dzieciaki, szczerze, w sensie no wiadomo, no ja jestem trochę innym przykładem, no bo rzadko kto siedzi tyle w internecie co ja, co nie? Ale jakbym miał dzieciaki, to po tych aferach, jak ja bym usłyszał, no mówię, wcześniej nie słyszałem, ale jak ja bym usłyszał teraz o tych aferach, zakaz Robloxa totalny, no przykro mi, nie? Ale no naprawdę masakra. Dałbym im w Fortnite'a pograć, nie wiem, może w Fortnite też tak jest, zainteresowałbym się oczywiście. Bym miał dzieciaki, no to na, ja bym bardziej sprawdzał, wydaje mi się, niż przeciętny rodzic, czy, czy faktycznie tam są jakieś dziwne rzeczy w tych grach. I bym to weryfikował, no chyba, żebym miał naprawdę mocne zaufanie do moich dzieci, ale no wydaje mi się, że jednak no kontrola młodszych osób w internecie no jest dosyć ważna. Kontrola, mam na myśli oczywiście tutaj chronienie bardziej, bo kontrola brzmi bardzo tak negatywnie, nie? Mi chodzi tutaj o chronienie typowo.
Dalej czytamy. Podobnie jak prawdziwi drapieżcy często podszywali się pod nieletnich, aktywnie nawiązywali kontakt z innymi użytkownikami, a następnie próbowali nakłonić ich do przejścia na inne platformy w celu prowadzenia rozmów o charakterze seksualnym, to chyba nie jest banowane słowo, co jest sprzeczne z naszym regulaminem.
No nie.
Co jest konkretnie sprzeczne z waszym regulaminem? Czyżby sprzeczne z regulaminem było zachęcanie do przejścia na inne platformy? Mhm.
Powalone.
W każdym razie, e, mówię, ten statement jest bardzo długi.
I dziwne.
I e, co jest niezwykle głupie, naiwne i służy jako dupochron, ale bardzo nieskuteczny z Robloxa. Dokładne i szybkie zgłaszanie przez naszą, naszą społeczność uwag jest ważne. Zgłaszanie przez odpowiednie kanały, w tym nasze specjalnie zaprojektowane narzędzia do raportowania natychmiast i z jak największą ilością szczegółowych informacji to najlepszy sposób, aby pomóc nam usunąć złoczyńców z Roblox. Kurwa debile! Jeżeli, jak były te takie akcje, jak nieraz widzieliśmy właśnie jak te skurwysyny działają, sorry, no ale po prostu ciśnie mi się to na, na usta, to dzieciaki tego nie zgłaszają, aż nie jest za późno, bo są naiwne, bo są łatwowierne.
No. No właśnie, to jest ten problem.
Więc nie, zgłaszanie nie działa, wy debile. Więc w tym momencie tak naprawdę cała reszta, cała reszta tego statementu jest już nieważna.
P R-owa gadka typowa.
Przecież gdyby dzieciaki, które są właśnie w ten sposób wykorzystywane, wiedziały, że są wykorzystywane, to by nie były wykorzystane na pierwszym miejscu. Ja myślę, że akurat e, całą sytuację bardzo ładnie podsumowuje zwykła grafika opublikowana przez jakiegoś użytkownika na e, Twitterze, czyli od dzisiaj w moich oczach Roblox to je, wygląda właśnie tak.
No. <laughs> O Boże. O Boże. O Boże. Okropne. Nie tylko w twoich. Nie będę kłamał.
Właśnie w ten sposób. Tylko nadal e, należy zatoczyć koło i wrócić do Visy, Mastercarda i PayPala, no, którym bardzo, bardzo nie pasowało przecież nie, nie pasowała kategoria N S F W na Steamie.
Ale nie od dzisiaj. Nie mam sleeper. Cześć, Miner.
którą również można było po prostu wyłączyć, nawet jak się było rodzicem, to można było to wyłączyć.
Ciekawe, czy to A I w ogóle jest zrobione, bo chyba by mogło na spokojnie.
To nie, to, to, to trzeba było skasować, tak? No to nie, no to faktycznie ze Steama to trzeba było skasować, tylko jakimś cudem faktycznie się okazuje, że no widzicie, akurat Mastercard, który tak dba o te nasze dzieci, to jest partnerem Robloxa
Piszesz, Szklanki, że dosłownie zreportowałeś ludzi za to, że robi, uprawiali stosunek <clears throat> wiadomo jaki w Robloxie i dalej bana nie mają, a to było dwa lata temu. Ej, no to to jest dzikie w chuj, nie? Nie no, jeżeli to jest prawda, w sensie wierzę ci, Szklanki, no bo siedzisz długo na streamach, wątpię, żebyś okłamał. Masakra. Ale no, to jest Roblox, kuźwa, nie?
i to partnerem oficjalnym.
Masakra.
Tworzyli wspólne eventy, tworzyli wspólne akcje. Zresztą macie teraz pewnie screen na ekranie, który pokazuje, gdzie i jak ze sobą współpracowali. To nie była jedna, jedyna współpraca, tak więc jeżeli faktycznie uważacie, że Visa,
Jeszcze partnerami są, no nieźle. Ale jak coś wiecie, Mastercard, Visa, wszyscy operatorzy płatności wspierają, bronią, chronią dzieciaki biedne, Boże święty, ale nie w Robloxie, akurat w Robloxie to nie, tylko na Steamie. <laughs> No, nie no, inaczej się tego nie da nazwać jak cenzura na Steamie, co się dzieje, naprawdę, to jest dosłownie, dosłownie definicja cenzury.
Mastercard i PayPal po prostu dbają o bezpieczeństwo dzieci, to pomyślcie jeszcze raz. Wcale bym się teraz nie zdziwił, zakładam foliową czapkę, że wiecie co, być może za jakiś czas miał powstać inny jeszcze sklep z grami. Wiem, że to jest reaching straszny, ale być może tutaj po prostu chodziło o to, żeby się przyjebać do Steama o coś.
No oczywiście.
Jedna platforma płatnicza już odpadła. Dwie nadal wiszą. I mi to wygląda po prostu na nieuczciwą konkurencję, a was i wasze dzieci to oni mają w dupie.
W sumie nawet nie pomyślałem o tym.
Zresztą, jak się okazuje, niektórzy to by nawet chcieli. A jeśli jesteście rodzicami, to trzymajcie Robloxa z dala od tych dzieci, bo po tej akcji tutaj okazuje się, że oni mają naprawdę nierówno pod kopułą.
Oczywiście, że tak.